Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o Archaii Łaski. Jej inne imiona to Archaii Aurora, Archaii Grace, Archaii Gracja. Jest to przepiękna kobieca archanielska energia, która współpracuje z Archaniołem Urielem na czerwonym promieniu. Jak się domyślacie, Archaii Łaski będzie działać w podobnych obszarach jak Archanioł Uriel, a zatem jej najpiękniejszym działaniem będzie wprowadzanie do naszych serc pokoju i miłości. Bardzo potrzebujemy jej pomocy, szczególnie wtedy, kiedy czujemy się przytłoczeni tym wszystkim, co nas otacza, co mamy do zrobienia, co się dzieje wokół nas, w naszym środowisku. Archaii Łaski wprowadza do naszych serc wyciszenie, ukojenie, akceptację. Pozwala nam się odnaleźć, pozwala nam znaleźć też w sobie odrobinę ciszy, odrobinę ukojenia, którego tak bardzo potrzebujemy. Archaii Łaski pomaga nam też w takich obszarach dotyczących wzorców wypływających z podświadomości. Bardzo lubię tę piękną energię, ponieważ ona cudownie wpisuje się w pracę z prosperitą. Jak wiecie, prosperita bazuje właśnie na odkrywaniu i uzdrawianiu wzorców, które mamy gdzieś głęboko poukrywane w podświadomości. Tych wzorców oczywiście, które są negatywne, które nam nie służą. Archaii Łaski pomaga je odnaleźć, pomaga skonfrontować się z tą naszą taką trudniejszą stroną, ale oczywiście pomaga zrobić to w sposób łagodny i pełen miłości. Jak wiecie, żaden anioł, żaden archanioł nigdy nas nie potępia. One są wypełnione miłością i akceptują nas z naszymi słabościami, a więc także z naszymi emocjami, z naszymi różnymi wzorcami. W pewien sposób dają nam przykład właśnie, jak powinniśmy podchodzić do tego tematu, bo czym innym jest praca nad sobą, zmienianie się na lepsze, podnoszenie swoich wibracji, a czym innym jest oskarżanie siebie, samokrytyka, potępianie siebie za rozmaite działania.
Archaii Łaski pozwala nam w pokoju i w miłości skonfrontować się z takimi naszymi różnymi cechami, których chcielibyśmy się pozbyć, które chcielibyśmy uzdrowić. Pomaga przekształcić nasze negatywne emocje w pozytywne. I tutaj podpowiadam Wam szczególnie wtedy, kiedy nie możecie poradzić sobie właśnie z jakimiś trudnymi uczuciami, na przykład z nienawiścią, z jakąś pogardą, z jakąś niechęcią do kogoś, do czegoś, do jakiejś sytuacji. Archaii Łaski pomaga przekształcić te właśnie negatywne energie nienawiści, pogardy, czy jeszcze tam czegoś innego w światło i w miłość. Pomaga to uwolnić z naszego pola energetycznego. Archaii Łaski jest zatem takim cudownym, dobroczynnym archaniołem, który pomaga nam uzdrowić to, co nas gdzieś tam w głębi duszy najmocniej uwiera. Archaii Łaski jest, jak wspomniałam, nieocenionym pomocnikiem w kwestiach nauki prosperity, ponieważ przypomina nam zawsze, że w nas wewnątrz drzemie moc. Ta moc, dzięki której możemy kształtować swoje życie zgodnie z naszymi oczekiwaniami. Rzecz tutaj nie tylko w odpowiedzialności za to nasze życie, ale też jakby przyjęcie w sobie takiej świadomości, że to, co nas spotyka, to, czego doświadczamy, jest wykreowane przez nas. Archaii Łaski pozwala nam przyjrzeć się tym wzorcom, które rzutują na kształtowanie naszej rzeczywistości. Pozwala się im przyjrzeć, pozwala je uzdrowić, pozwala je w określony sposób też naprawić, czy zmienić, czy też wybrać takie, które będą nam bardziej odpowiadały, które będą nam lepiej służyły. Archaii Łaski, przynosząc ukojenie, przynosząc wyciszenie, pomagając nam w chwilach takiego przytłoczenia trudnościami życia, pozwala też zaakceptować rozmaite trudne doświadczenia. To właśnie Archaii Łaski prowadzi nas, zachęca do takich medytacji, jak na przykład medytacja z perłą. Jak na pewno pamiętacie, perła rodzi się w wyniku zranienia tak, tego wnętrza, delikatnego wnętrza muszli jakimś tam okruszkiem. I z tej bolesnej rany tworzy się wspaniały klejnot.
Archaii Łaski przypomina, że nasz duchowy wzrost, odkrywanie i rozwijanie w sobie najpiękniejszych jakości bardzo często rodzi się z rozmaitych trudności. To właśnie te skomplikowane doświadczenia, to właśnie bolesne doświadczenia bardzo często przyczyniają się do tego, że odkrywamy w sobie swoje piękno, odkrywamy w sobie swoją ogromną moc. Dlatego właśnie wszystko, cokolwiek wydarza się w naszym życiu, jest pełne harmonii. To wszystko coś dobrego nam przynosi. Archaii Łaski pozwala zauważyć to całe dobro, które płynie także z trudnych doświadczeń. Ale jak wspomniałam wcześniej, ma też w sobie mnóstwo miłości i współczucia dla nas i pomaga nam przejść przez te trudne doświadczenia. Warto poprosić o pomoc z pełnym powierzeniem. Nasza modlitwa zostanie wysłuchana. Nasza modlitwa nigdy nie zostaje bez odpowiedzi, ponieważ aniołowie, archaniołowie rozumieją to wszystko, przez co przechodzimy i chętnie nam udzielają pomocy. A zatem Archaii Łaski, ta piękna kobieca energia, która wnosi różowe światło miłości i pokoju do naszego serca, również jest otwarta na nasze modlitwy, szczególnie wtedy, kiedy czujemy się bardzo mocno przytłoczeni tym wszystkim, co nas otacza. Praca z Archaii Łaski pomaga wejść w taki stan rozluźnienia, odpuszczenia, zrozumienia, że nie wszystko musimy. Wszystko możemy, ale nie wszystko musimy. Pomaga nam odnaleźć spokój i odnaleźć pokój, taki prawdziwy pokój w swoim sercu.